Siemaneczko, witam Was serdecznie na kanale Świat Majstra. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, jakie poczyniłem sobie zakupy na Temu. Od razu Wam mówię, że nie jest to żadna współpraca, po prostu chciałem się pochwalić tymi rzeczami, bo niektóre już testowałem, są fajne te rzeczy. Także zaczynamy. Wezmę sobie, usiądę i już Wam wszystko pokazuję. Więc tak, co my tu mamy? To jest taka taśma, taka osłonka, taki ochraniacz jakby, nie wiem jak to nazwać, no taka taśma ochraniająca na jakieś różne tam rzeczy. Na przykład można to sobie obkleić, to jest bezbarwne i można to sobie obkleić na przykład w samochodzie jakieś tam zderzaki, żeby się nam nie rysowały zderzaki, bądź jakieś te listwy w samochodzie w środku, żeby nam się to nie rysowało. Następnym zakupem, jakim zakupiłem, to jest takie czyściwo do czyszczenia grota od lutownicy. Jeszcze tego nie używałem, bo używam czego innego do czyszczenia grota od lutownicy. I to jest taki zmywak, no tak wygląda jak taki zmywak aluminiowy, do co używają nasze mamy do czyszczenia garnków, jak się przypalą. <laughs> I powiem Wam, że coś takiego jest fajnego do czyszczenia, fajnie się tam czyści grot, ale ja czyszczę na tą chwilę czym innym, jeszcze tego nie używałem, ale to sobie kupiłem. Następnym moim zakupem to jest taka taśma dwustronna. Powiem Wam, że jest ona bardzo cienka, ale jest bardzo mocna ta taśma dwustronna, z tego względu, że przyklejałem nią baterię w telefonie i powiem Wam, że ona bardzo mocno trzyma. Już jej używałem parę razy. Naprawdę bardzo, pomimo że ona jest, tak jak widzicie, cienka, bardzo dobrze trzyma. Następnym zakupem taka opaska na rękę magnetyczna i tak jak widzicie, tu ma 3 magnesy. Jest tu bardzo dużo tych magnesów. O, tu widzicie, prześwitują. Wszędzie są po 3 magnesy w każdej tej sekcji. I używałem już jej. Jest bardzo ona fajna. Bardzo dobrze się trzymają tu jakieś śrubki, nakrętki, podkładki. Także bardzo fajna jest ta opaska magnetyczna. Następnym moim zakupem to są te oto kombinereczki malutkie. O, Zobaczcie, one są tutaj tak wyprofilowane. I powiem wam, że naprawdę te czążki, nożyczki, powiedziałem sorki, czążki. Te czążki są naprawdę bardzo fajne, są bardzo ostre, bardzo dobre. Ciąłem nimi już takie grubsze, że ledwo się tu mieściły te kabelki. I powiem wam, że naprawdę bardzo luks, one tną, nie tępią się, także naprawdę super są te czążki. I są bardzo wygodne, bo można nimi wszędzie dotrzeć, bo nie są takie małe, nie są takie duże i są takie poręczne i wszędzie można nimi wejść. No i ostatnim zakupem, znaczy to było tak, że kupywałem te rzeczy i mogłem ostatnią rzecz wziąć za zupełnie 0 zł, za darmo. Do tych rzeczy mogłem sobie dobrać. No i tą rzeczą był ten oto dron. I powiem wam, że nie bawiłem się nim, tylko zrobiłem tak, że włączyłem go, zainstalowałem aplikację i uniosłem go na chwilę w górę i opuściłem i na tym się skończyło. A jeżeli będziecie chcieli dowiedzieć się coś więcej na temat tego drona, no to jak będziecie chcieli, to dajcie znać w komentarzach i wezmę wam, nagram oddzielny filmik. Pokażę wam dokładnie tego drona, omówię. No ale pokażę wam go, zaraz go wam wyjmę. Więc <clears throat> co przychodzi nam razem z tym dronem? Przychodzi on w takim pudełeczku. Wyciągając go z pudełka, pokazuje nam się taka torebka, takie etui, w którym on jest. O, zaraz rozsunę. Czekajcie, bo ciężko mi jest jedną ręką, moment. Dobra, mamy. No i zobaczcie, po otwarciu ukazuje nam się pad, znaczy cała ta konsola sterująca. Tutaj montujemy swój telefon, no bo on nie jest monitorem, tylko do zamontowania telefonu. O, znaczy nie telefon, tylko to są jakieś anteny. Już nie pamiętam. Widziałem, że gdzieś się tu montuje telefon.
Ok. W zestawie mamy drona, dwie baterie, razem są trzy, bo dwie dodatkowo, trzecia jest w środku w tym droniku. Ten dronik tak wygląda. O. No i dodatkowo mamy jeszcze w zestawie instrukcja obsługi, kod QR z oprogramowaniem, no i śrubokręcik, ładowarka, znaczy kabelek do ładowania, dodatkowe skrzydła i takie ochraniacze, ochronka na te skrzydła. Także to takie poczyniłem zakupy. Powiem Wam, że nie kupuję dość często z tego Temu, po prostu no, zainstalowałem tę aplikację i pierwszy raz poczyniłem takie zakupy. Może później będę coś częściej kupywał, no zobaczymy. No ale jeżeli ogląda ktoś z Temu i jeżeli by chciał, to chętny jestem na wejście z nimi w współpracę. Także jak ktoś ogląda mnie z Temu, to piszcie do mnie czy na maila, czy na Facebooka, czy po prostu odezwijcie się do mnie w komentarzu pod tym filmikiem. No dobrze, moi drodzy. Także pokazałem Wam pokrótce, co zakupiłem na tym słynnym Temu. No i w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam Was serdecznie do następnych odcinków, do subskrypcji kanału, komentarzy i do następnego. Trzymajcie się, elo.